Dzisiaj będę robił z Fordem Mondeo M K pięć, ponieważ Citroena już nie mam. Kupiłem takie coś. E, dwa zero H D I, sto pięćdziesiąt koni. Trzeba zacząć od spuszczenia płynu z chłodnicy, więc nie mam kanału, musiałem go podnieść. No i teraz muszę się dostać tam do tych, do tych plastików ze spodu. Teraz, żeby dostać się do korka spustowego z chłodnicy, muszę tą belkę plastikową odkręcić. Ona tu ma dwie śruby i tu dwie śruby. To odkręcę. Chłodnica co prawda na wężach będzie wisiała wtedy, ale no myślę, że po prostu tam wtedy dostanę się i tutaj, tutaj w tym miejscu. Ze spodu to wygląda tak mniej więcej. Ten korek się odkręca, tędy płyn się wylewa. Tu wężyk muszę założyć, ale z niego też podobno cieknie tutaj. No. Tu jest ten wypust. Założyłem taki wężyk, żeby spuścić do, do tego dziadostwa tu, do tej miski. No i muszę z tej strony otworzyć to tutaj. Tu. E, no tu jest ten kranik, o dokładnie. No i co? Jak powiedział ślepy górol, uwidzimy. No słuchajcie pięknie. Trzeba przekręcić korek o niecałe czterdzieści. No i tak, płyn spuszczony. Teraz podnoszę auto do góry. Odkręcam koło, o ile mi zejdzie, bo bardzo zapieczone jest. No, to zakręcę, żeby mi nic nie wpadło tam. No i tak, trzeba będzie najpierw zrzucić pasek linowy, no i dobierać się do reszty. To trzeba będzie rozebrać wszystko tutaj, ściągnąć nadkole. No jak to pójdzie, zobaczymy. Koło zdjęte. Teraz musimy ściągnąć nadkole, ponieważ do rozrządu jest dojście tu za tym czymś tam, plastikiem, tym nadkolem. Te wszystkie tutaj śruby trzeba poodkręcać, to kołki wyjąć i trzeba nadkole zdjąć. Wtedy będę miał dojście do odkręcenia koła pasowego z silnika. No i w konsekwencji za tym jest rozrząd. Tu jest czujnik położenia wału. No i takie tam jakieś pierdołki. No jest tego kręcenia znowu ze trzydzieści śrub, tak jak w tych plastikach, no ale cóż, tak to jest zrobione. Tu jest dostęp do koła pasowego.
No i w konsekwencji dalszej do pod spodem jest pasek rozrządu. Tą gumę trzeba wyjąć. Nie wiem, mówią, żeby jej potem nie zakładać, bo ona spada i może uszkodzić to. Wpada między pasek i może uszkodzić to. No, w każdym razie tak czy siak trzeba wyjąć, bo śruba jest pod spodem. No i wykręcić potem śrubę od koła pasowego, żeby zdjąć, żeby dostać się do... Nie wiem, jak ja sobie z tym poradzę, ale zobaczymy. Kiedyś takie rzeczy robiłem. To trzeba zdjąć. I teraz muszę popuścić pasek yy, klinowy, jego na, na, napięcie i nie wiem, którą śrubą się to robi. Jak dojdę, to opowiem. No więc nie ma tu żadnej śruby do... Bo nie wiedziałem po prostu do popuszczania alternatora, żeby napinać y, pasek. O, pajączek. Ale jest za to ta środkowy, środkowy pasek, y, koło pasowe. To między kołem pasowym tym od wału, a alternatora, co widać, to jest od samonapinacza. Ja spróbuję założyć klucz i pokazać. Oto dokładnie. I teraz jak ciągnę go do góry kluczem, to ono się rusza i popuszcza się pasek. I tak w ten sposób też zdejmę pasek. Pasek zdjęty. Jest oryginał. F jeden G Q, jakiś tam coś tam, sześć C trzysta jeden A A, Fomo Corporation. No i, no i, no i jest zdjęty. No. No. Teraz jak już mam ściągnięty pasek yy, klinowy, no to muszę się dobrać do tej obudowy paska rozrządu. Muszę tutaj jakoś to wszystko porozpinać, spróbować, ale nie będę to rozpinał w ten sposób, żebym odłączał, odłączał, jak to niektórzy mnie poprawiali, odłączał yy, wszystkie złączki, bo mogą błędy tam się porobić jakieś. Po prostu wezmę z zaczasków, postaram się powypinać i jakoś ominąć te kable, żeby mi tutaj nie robiły, nie przeszkadzały. No, no muszę jakoś tak zrobić to delikatnie. No więc zaczynam.
Teraz musimy wyjąć tą gumę. Ja się posłużę takim śrubokrętem tutaj. No i spróbuję to jakoś wyciągnąć. Wiem, że potem ją jest ciężko podobno włożyć, ale to tam na którymś kanale widziałem, że najwyżej ją nie będę wkładał. Ale sądzę, że mi się uda. No tak ona wygląda. To jest śruba, która trzyma całe koło pasowe, rozrząd i wszystko. Teraz co muszę zrobić, to ustawić wał i zablokować. A jak dojść do zablokowanego wału? Nie wiem. Tam gdzieś koło rozrusznika jest. Zobaczymy. Śruba jest na klucz dwadzieścia dwa. Przedłużka, no i kręcimy zgodnie z obrotami w prawą stronę. No i udało się. Zablokowałem wałek rozrządu tutaj śrubą ósemką. W to podłużne wejście takie, o, i ona jest tam włożona, widać ją. Ładnie. Jest tą śrubą tam. O, w dziurę włożone i zablokowany, zablokowany wał. Nawet ja tej dziury dokładnie z dołu nie widzę, tylko dopiero teraz przez telefon filmując. Śruba ósemka też obrócona. Tak ustawiony, no i teraz trzeba będzie odkręcić koło pasowe. Jak już to koło pasowe pójdzie, to reszta to, to już tylko łatwo. Wykręcić to to jest nie lada sztuka. Zwłaszcza, że w środku jest na kleju skręcona ta śruba. Wychodzi.
Dzień rzeczne. Dzisiejsze dane z Ministerstwa Zdrowia. siedemset jedenaście nowych zakażeń potwierdzonych w ciągu ostatnich dwudziestu czterech godzin. Zmarło piętnaście osób. Zaszczepionych w pełni jest zaledwie niecałe dwadzieścia sześć milionów dwieście pięćdziesiąt dziewięć tysięcy osób. Dziś w Zapraszamy do najważniejsze bieżące tematy, najkrótszych.
O, tu jest na mniejszą śrubę. No, muszę odczepić jeszcze ten kabel tutaj, o co oświetlam go teraz. Odkręciłem te śruby. To jest tu jedna, druga i trzecia jest tam wyżej. No i a, wyciągam ten plastik. Jest. No i teraz tu już jest dostęp do, do rozrządu. Pompa wody. Ją też. Teraz trzynastkę płaską albo oczkową i rolkę napinającą muszę popuścić.
Poszło. Zakładam teraz imbusa i popuszczam pasek. Całkiem ile się da. On już jest teraz luźny. Jeszcze mnie czeka odkręcenie tej śruby tu. O cholera, nie widać. Dobrze, może ostrość złapie za chwilę. O, tej śruby. Muszę odkręcić, dobrze pokazałem? No, tej na dole, bo muszę rolkę odkręcić, ale to będę ją odkręcał od dołu, bo tam będę miał lepsze dojście. Tą. To jest rolka prowadząca. I ją muszę odkręcić, wtedy mi pasek już spadnie całkiem. Dobra. Mamy tamtą śrubę odkręconą. Te rolki wszystkie popuszczone, zrzucamy pasek. Pasek jest luźny, tylko po prostu o, ja sobie tak pomogę. Bo to nie jest takie, jakby się wydawało, hopsiu. Śrubokrętem schodzi w każdym razie. O. Proszę, wysuwa się ładnie. Zaraz spadnie. O. Proszę bardzo. Tu, tu. Zeszedł. Już tu jest zabiedzony strasznie. sto siedemdziesiąt trzy tysiące. sto siedemdziesiąt trzy tysiące pasek. Jest. Proszę. Tak wygląda pasek po... Tak wygląda pasek po stu siedemdziesięciu trzech tysiącach. Tu, a to zarysowany tylko. No, od nowości chyba był, bo zaraz zobaczymy, co tu jest napisane. Tu nawet fajnie widać symbole Citroena, Peugeota i, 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 i Forda. No. Tyle. Zaraz będę pompę wody odkręcał. No to zakładamy pompkę. Delikatnie. Przesunęła się coś uszczelka. Tak. Odłączyłem.
No teraz zobaczymy, co w tym pudełku Continental nam przygotował. Tu powinien pasek leżeć, nie wiem czemu jest w osobnym pudełku. No i teraz tak, tu mamy prowadzącą.
Piłkarza był
Tak wygląda. Tutaj mamy rolkę napinającą. Też firmy I N A Germany, czyli taka sama jak tamta. To samo wszystko tu. No i tu mamy śrubę zabezpieczają, z klejem zabezpieczającym tym, tym kleje, no klejem, nie? Do przykręcenia koła pasowego. Tyle. Kręcimy dalej.
w sezonie zdobył w trykocie Bayernu Monachium w Bundeslidze aż czterdzieści jeden bramek.
Pierwszą rolkę już mam zamontowaną, tą czarną, co tam widać.
Posłuchajmy, co kapitana piłkarzy powiedział, odbierając nagrodę.
Dokręciłem ją. Trudny dostęp, no ale wsunąć, wsunąłem ją od dołu razem ze śrubą, a od góry paluchami i potem kluczem.
Jestem piłkarzem, więc skupiam się nad wyzwaniem. Życie toczy się dalej, mam jeszcze wiele do wygrania.
Klucz szesnastka.
Złoty but dla Roberta Lewandowskiego to świetna informacja.
Przynajmniej w moim przypadku.
Gorsza jest taka, że na innym kręgu, mówiąc kolokwialnie, nie widać pół piłkarza, który by się zapowiadał na gwiazdę podobnego formatu.
Teraz na tą śrubę wystającą tu, o, widoczną, będę zakładał rolkę y, napinającą. To jest prowadząca, to napinającą założę.
Może taka objawi się kiedyś Unią Szczecin. Pierwszy gwizdek sędziego w najstarszym mieście w Polsce o osiemnastej.
Sprawa jest o tyle utrudniona, że nie widzę tego pina, czy jak tam, tego trzpienia wystającego, bo to muszę tam trafić, ale na wyczucie tak włożę, no i potem dokręcę lekko nakrętkę.
Za nami już spotkanie w Zwieszowi- w Zdzieszowicach. Mieszaniec Stary Rok przegrał z Zagłębiem Sosnowiec aż zero do sześciu. Z kolei o siedemnastej trzydzieści rozpocznie się najciekawiej zapowiadające się spotkanie między Jagiellonią Białystok i Lechem Gdańsk.
To wyjmę dopiero jak pasek będzie założony, bo później będę musiał napinać tutaj klucz włożyć i napinać to, żeby ustawić tą strzałkę po środku i dociągnąć.
Trener Jagi Ireneusz Mamrot na przedmeczowej konferencji prasowej nie wykrył strefy punktowej.
I wtedy pasek jest dobrze napięty.
Wygrany mecz jest ważny, bardzo ważny. W innym kręgu.
Dobra, no to dajemy, żeby mi to tylko nie wypadło.
Tymczasem dziś zakończenie kariery, znanej kariery ogłosi Gregor Schlierenzauer. Austriak przez piętnaście lat startów wygrał aż pięćdziesiąt trzy razy w Pucharze Świata, dwa razy odebrał kryształ, kryształową kulę za zwycięstwo w klasyfikacji generalnej.
Ty, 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 ty. Na śrubie już jest tu. Cholera, palca nie mogę wyjąć, bo mi się zaklinował tam.
Był mistrzem świata, nie był tylko mistrzem olimpijskim, ale medale olimpijskie w swojej karierze zdobywał.
O. Hmm. Poleciało mi to na dół.
Znów o sporcie na naszej antenie po dziewiętnastej.
Tak nie może być jak teraz.
Więcej informacji na portalu Polskie Radio.
No tam muszę na... Jest. Nakrętka założona, ale nie dociągnięta, bo jak wrzucę pasek i będzie już ustawiony tak jak ma być, to wtedy y, po prostu będę napinał go, no i dopiero dociągał nakrętkę.
Nowej, którą kupimy w Media Expert i przez pół roku nie zapłacimy ani złotówki. R R S O Stosujesz witaminę D trzy, to w jedynkę z że kupując promocyjne opakowanie Solevitrum D trzy otrzymasz gratisowe kapsułki.
Muszę wyjąć wtedy ten pin, tam jest takie zabezpieczenie włożone i, i będzie działać wszystko dobrze.
Ile? Tyle, ile stopni w jednej szóstej konta.
No i teraz pasek rozrządu firmy Continental.
Dla naszej odporności. Suplementem diety z naturalnymi źródłami witaminy C.
Tak to wygląda.
Czarna porzeczka, czarny bez i malina.
C T jedenaście czterdzieści, niemiecki.
Dodatkowo Glutovita zawiera jeszcze cynk, więc o odporności nie musimy się martwić.
No i tyle.
Glutovita rozgrzewa.
A i zakładamy go, zakładamy pasek w ten sposób do silnika, czyli obracać się będzie w tym kierunku. Tu.
Ważną teraz rzeczą jest, żeby przy, żeby przy montażu yy, koło zębate napędzające pasek było w tej pozycji. Chodzi o to, że w momencie, kiedy założymy pasek i naciągniemy, to ono się ustawi na środku.
Program trzeci.
No ma tyle luzu. Ustawi się na środku wtedy. No i tak to producent zrobił. No i tak mam. No to zakładamy. Wkładam go do góry. Tu sobie go tylko tak położę, ponieważ później będę dobierał te, te, te wszystkie rzeczy. Podamy tu, gdzie ten pasek jest, tam gdzieś leży. Wyciągamy go i robimy robotę. Jak ja go założę, nie wiem, czy go założę dobrze. W każdym razie muszę go założyć dobrze. Najpierw naciągam go na duże koło. Nie wiem, czy kolejność pił. O co się tam zaczepił. Jest założony na Teraz od dołu i tego już chyba nie sfilmuję, bo nie ma tak, nie mam takiej możliwości, żeby dojść do... Muszę założyć na pompę tam i potem na yy, no, rolkę napędową. I teraz tak, ustawiamy rolkę w tamtą stronę, no i naciągam pasek. Powinien najść. Coś mi tu gdzieś trzyma. Tam naszedł tu. Jest. Proszę. Zaraz tu przyświecę lepiej może, jak jest ustawione. O. Teraz widać, że jest przesunięte w tamtą stronę. Tu jest luz większy niż tu.
Na spotkaniu nie ma premiera, nie ma też ministra zdrowia Adama Niedzielskiego.
No. No i teraz będę napinał rolkę.
Robert Telus tłumaczył dziś, że jego nieobecność nie wynika z niechęci, tylko z tego, że miał inne zobowiązania w Sanoku.
Następna czynność, która może mieć, mogę mieć z nią trudności. Obróciłem wałem no dwa albo cztery razy. Proszę, jak jest ustawiony. Jest na środku. Chodzi o ten klin. Teraz, bo mi tam ostrości nie łapie. O. Tu. Chodzi o ten klin. Jest na środku idealnie. Można skręcać. Wyczyszczę tylko jeszcze w środku ten gwint. I skręcam, przykręcam koła pasowe. No i pomału te plastiki, te wszystkie rzeczy. Delikatnie zakładam to koło. Na nie trzeba bardzo uważać. Delikatnie, czyli normalnie. O, może tak. Żeby na klin mi weszło. Siadło. Jest. Tu z czujnikiem zgrane. No i teraz zakładam koło pasowe. Chyba wszystko włożyłem, co miało być. Żebym czegoś nie zapomniał, bo wtedy to będzie amba. Wkładam koło pasowe. Ała.
Koło pasowe założone, śruba z klejem, to razem z rozrządem się kupuje, podkładka, no i wkręcamy. Gwint chwycił paluchami, dokąd się da, resztę kluczem. Jak to powiedział na kanale jeden pan, dokręcamy tą śrubę z siłą gniotca, nie łamiotca. No więc dokręcam ją. Wał zablokowany tym pinem, co blokowany był w momencie, kiedy był ściągany pasek. Idzie ciężko, bo klej tam w środku jest. Na razie dokręcamy, żeby w ogóle to wszystko śruba weszła. O, już zaczyna ciągnąć, bo widzę, że się ruszyło koło pasowe. O, ja sobie dociągłem na razie tak. Teraz zakładam taki klucz. Na niego jeszcze wajchę. Ramię ma długości gdzieś około pięćdziesięciu centymetrów. I ciągniemy gnioca, nie łamioca. Przestawimy trochę, żeby miał na dół. I do góry se ciągnę. Lepsze dojście mam. Dokręcone gnioca, nie łamioca. Pozostało pozakładać osłony tu, tu. Yy, wypiąć pin z yy, wału, wyciągnąć, podopinać kable, założyć pasek klinowy, nalać płynu do chłodnicy, no i spróbować odpalić. Jak będzie wszystko dobrze, no to haj przygodą. No i jak widać, auto na chodzie, wszystko jest w porządku, pasek śmiga aż miło, robota skończona.